Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowym tutorialem makijażowym. Tym razem wybrałam makijaż, który jest taki dosyć delikatny, aczkolwiek bardzo elegancki. Wydaje mi się, że będzie on się dobrze nadawał dla panny młodej, a także <laughs> dla, dla gościa weselnego. Może być również traktowany jako makijaż wieczorowy, aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest to makijaż, który można będzie użyć po prostu na co dzień. Jest on, możecie zobaczyć, że jest on w sumie delikatny, aczkolwiek wyrazisty i tak jak mówię, elegancki. Jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać taki makijaż, jaki mam aktualnie na sobie, to oczywiście zapraszam dalej do oglądania mojego filmiku. Lewe oko, jak możecie zobaczyć, jest już skończone. Teraz zaczynamy prawe i oczywiście zaczynam od bazy pod cienie i u mnie jest to Cashmere z Daxa. Nakładam ją na całą powierzchnię powieki ruchomej, praktycznie pod sam łuk brwi, a także delikatnie na dolną powiekę. I teraz od razu mogę przechodzić do nakładania cieni. Tym razem zacznę od cienia, który będę kładła na sam środek e, powieki ruchomej, zostawiając tylko delikatnie wewnętrzny kącik oka i zewnętrzny kącik oka. E, I w tym celu dzisiaj wybrałam e, cień taki pojedynczy z firmy Kobo i jest to numerek dwieście pięć e, o nazwie Golden Rose i jest to taki różowy, połyskujący na złoto kolor. I tak jak powiedziałam, nakładam go na sam środek powierzchni powieki ruchomej. Na zewnętrzny kącik oka, który został wolny od różowego cienia z Golden Rose, będę nakładała taki szaro-brązowy cień z palety Urban Decay Naked dwa i jest to cień w tym kolorze, który nazywa się Suspect i będę go nakładała takim bardzo małym, bardzo małym pędzelkiem w zewnętrzny kącik oka. Samo załamanie i troszeczkę powyżej niego nałożę taki matowy, brązowy cień z drobinkami i ja wybrałam cień z Essence w kolorze pięćdziesiąt jeden Absolute Nature z serii Sparkling. Ja szczerze powiem, że nie wiem, czy ten cień jest jeszcze dostępny w sprzedaży, natomiast sądzę, że coś podobnego możecie znaleźć, czy to w Essence, czy w Catrice, czy w Kobo, czy może nawet w Inglocie. I ten cień nakładam w załamanie i troszeczkę powyżej niego.
Całość teraz będę rozcierała takim puchatym pędzelkiem i do tego, żeby było mi łatwiej, żeby od razu podkreślić sobie tutaj przestrzeń pod łukiem brwiowym, użyję takiego jasnego, matowego cienia też z tej palety Urban Decay i jest on w kolorze Foxy i jest to ten najjaśniejszy odcień. Przyszedł czas na wypełnienie wewnętrznego kącika oka i również takim bardzo małym, precyzyjnym pędzelkiem nałożę jasny szampański cień i u mnie jest to cień w takim kolorze z tej palety Astor i jest to numerek dwieście trzydzieści Smoky Blue i nakładam go w sam wewnętrzny kącik oka. Dolną powiekę bliżej wewnętrznego kącika oka również podkreślę tym samym cieniem. Natomiast bliżej zewnętrznego kącika dolną powiekę podkreślę również cieniem z palety Urban Decay i będzie to kolor o nazwie Snakebite i jest to ten y, odcień. Z jako takiej kreski eyelinerem tym razem zrezygnujemy, natomiast y, tuż przy linii rzęs i tylko w tym odcinku, gdzie mamy te takie długie rzęsy, które są dobrze widoczne, tutaj w wewnętrznym kąciku oka już nie, nałożę kredkę czarną i jest to w sumie żelowa kredka Super Shock z Avonu, oczywiście w kolorze czarnym. W związku z tym, że jest to tylko kredka i jak możecie zobaczyć, ona nie jest dosyć, dosyć ostra i ładnie zakończona, dlatego linię tą rozetrę takim e, cienkim, skośnym pędzelkiem.
Natomiast na dolną linię wodną nałożę taką kredkę w cielistym kolorze. U mnie jest to akurat kredka z Oriflame w kolorze Nude. Natomiast nałożę ją dlatego, żeby to spojrzenie nie było bardziej, bardziej świeże, bardziej otwarte, bo jeżeli zostawimy oko z takim brązem, brązozłotem na, na powiece, na dolnej powiece, to z czasem może nam się wydawać, że to powienie, po, spojrzenie jest takie zmęczone i, e, i dosyć nieciekawie wyglądające. Natomiast ta kredka nada nam takiej przejrzystości i takiej dużo lepszego, świeżego spojrzenia. Na koniec wytuszuję rzęsy i e, dzisiaj u mnie e, w sumie pierwsze testy e, tuszu z Rimmela Scandaleyes Flex Lycra Mascara, czyli tej e, nowej wersji. Tutaj mogę Wam od razu powiedzieć, że ta maskara ma taką samą wielką szczoteczkę jak ta pomarańczowa tradycyjna wersja e, i dokładnie tuszuje zarówno górne, jak i dolne rzęsy. I makijaż oka jest już praktycznie skończony. E, ostatnio zapomniałam Wam nagrać e, momentu, kiedy podkreślałam swoje brwi, dlatego teraz postanowiłam e, zrobić to w przybliżeniu, kiedy właśnie robię makijaż oka. I ja używam e, ostatnio do podkreślania moich brwi e, farbki Aqua Brow z Make Up For Ever, natomiast ja mam tylko taką malutką próbeczkę w takiej malutkiej, malutkim opakowaniu, bo pani z Sephory była tak miła i mi tą próbeczkę, e, tą próbeczkę zrobiła po prostu. E, I ja na chwilę obecną testuję to Aqua Brow e, i od paru dni staram się e, podkreślać nim moje brwi. Cały makijaż oczywiście jest już skończony. Teraz przechodzimy do makijażu całej twarzy. Jak widzicie, twarz, moja twarz ostatnio przechodzi troszeczkę gorsze chwile i jest w troszeczkę gorszej kondycji niż, niż chociażby ostatnio. Dlatego dzisiaj zamiast kremu B B zdecydowałam się na nałożenie podkładu i jest to Affinitone Perfecting and Longlasting Foundation w kolorze zero zero pięć Light Beige i nakładam go oczywiście na całą twarz. Pod oczy i na wszelkie różne tam krosteczki, które jeszcze mi przebijają spod podkładu, nakładam korektor z MAC'a. Jest to Mac Pro Longwear Concealer w kolorze N C, N C? N C piętnaście.
Całość teraz przypudruję pudrem e, sypkim z Kobo e, w kolorze zero dwa, e, sto dwa e, Ivory. E, na policzki dzisiaj nałożę e, perełki brązujące z Oriflame w kolorze e, Natural Radiance. E, I użyję rozświetlacza z limitki z Essence Wild Craft Highlighter Powder w kolorze Let's Get Wild. Na usta natomiast nałożę dzisiaj pomadkę, która była w którymś Glossyboxie i jest to Kryolan dla Glossybox GlossyPink w takim kolorze matowego nude różu. To by było na tyle. Cały makijaż jest już skończony. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Staram się mówić bardzo szybko, bo widzę, że mryga mi e, bateryjka, że zaraz aparat mi się rozładuje. E, tak jak mówię, mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Zapraszam na mojego bloga, Facebooka, Twittera i Instagram i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!